Strony oczywiście Barti. Witam Was już chyba w trzecim odcinku Minecraftowych przygód z modami, jeśli się nie mylę. Zrobię, pójdziemy w tym odcinku do kopalni. No jak zawsze. Nie mam drewna. No to muszę iść sorry po drewno. Sobie jakąś zbroję. Aha, to fajnie. Ale mi trochę laguje. Sekunda. Czekajcie, mogę sobie jeszcze chyba jeden pistolet zrobić. Ten, czy mi się zdaje. Knife. No tam nie wiem. Jeszcze mój pistolet, znaczy, no pistolet wezmę. Już mało mam. No, 11, no to już naprawdę nie. Ale mi ścina głupio. 11. Pat. No i dobrze. Patrz jeszcze. A i zrobię jeszcze sobie kilo żelazne. I otworzymy jednego Lucky Blocka. W każdym odcinku będziemy otwierać jednego Lucky Blocka, tak postanowiłem.
Patrzę, bo takie dziwne rzeczy trochę tu mam, no to co, gdzie to? No kilof gdzieś mi ten żelazny, nie wiem czemu zniknął. Możecie mi dać tą pułapkę, dajcie mi tą pułapkę, o którą myślę. Jakiś średni, ale łuk. Bow. Dużo strzał. Kurczę, szkoda, że nie ma przybliżenia. Tak wysoko muszę dawać. No to. Już dużo strzał mi zeszło. Jeszcze jakieś do jedzonko wezmę. Jeszcze kilo sobie żelazny zrobię. No taki przygotowany jestem, ale chyba zrobię dwie części. Gdzie ma było? No jeszcze mam <clears throat> dużo. Dużo mam jeszcze. Hello, oświetlaj mi. Bo mi trochę cofasz. Ale mi cofa po prostu do tyłu, sami widzicie. A sobie w ogóle rozjaśnię. Od razu lepiej. Ja późno mi tą świeczkę daje. Ale mi cofa. Tu mogę jeszcze wejść.
No tu też nic nie ma. To super po prostu. Chciałem pójść do jakiejś, może nie tyle kopalni, tylko jaskini. Tu? To może być... No przecież mam mój nóż. <laughs> Taki dziwny dosyć. Co tu jest spawner nietoperzy? Patrzcie. Ja tu nie gram tyle. A żelazo w końcu. Mógł jeszcze mógłbym z diaksowym kopać, bo tak szybko mi się nie zużyje. Potrzebowałbym <clears throat> redstone'u, czerwonego proszku. Bo chciałbym, bo z czerwonego proszku można zrobić dużo pistoletów. Jeszcze jedno się ukryło. Ciekawe, czy ściągnę jakieś mody w netherze. Przecież to już jest dosyć niski poziom. Powinien być tu przynajmniej jeden ten klocek redstone'u. Jak mogę zrobić skrzynię? Aha, no to tam. Nie chce mi się tej lawy, tej wody ten. Żelazo, no na razie już tak nie zbieram. No tam. A, to się dziwnie idzie. No, nie mówcie, że tu już się kończy.
No niestety. Jeszcze 10 naboi z 30. Już trochę powystrzeliwałem. A ciemno tu. Ta zbroja, co mi wypadła, to mam oczywiście z zombiaka jakiegoś. Chyba ze szkieleta. No naprawdę. Tu gdzieś coś musi być. Tyle żelaza, w ogóle redstone'u nie ma. Może tu coś będzie. Szybciej, ładuj się. Nie widzę, że to jest ta ściana, bo pewnie... A po co też i ten... Świeczkę. Bo jak widać, że jest ściana. Nie widzę, bo mi tak laguje. No naprawdę redstone'u nie ma. Coś biedna ta dziura w ziemi. Będę sprint. Ale mnie cofnęło do tyłu. Kurczę, noc już. Jeszcze domu nie mam zrobionego. Ma fajną zbroję. Nie, to ja go muszę mieczem załatwić, żeby dostać tą zbroję. Albo z łuku. Bo zginę zaraz.
Nie spadł. Naprawdę. Strzały sobie marnuję. Chyba tam mam. Sprintuj! Sobie tą krew usunę, bo mnie tak denerwowała. W następnym odcinku pójdziemy do Netheru. Jakiś telewizor mam włączony. Czyli to zenchantowane mam. Sobie mój nóż wezmę. Ej, sorry, że mam dźwięk wyłączony. Włączam. W końcu. O, już będę z wami się, ziomeczki, żegnał, a więc subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. A więc na razie, cześć!